Jakby ktoś odkładał robienie pierników na ostatnią chwilę, to ja Wam tutaj w komentarzu wrzucam przepis, który moja mama dostała kiedyś od babci dziecka, które uczęszczało do przedszkola, w którym pracowała moja mama. I ja uważam, że to są najlepsze pierniki, jakie kiedykolwiek jadłam, ale mega ważna jest przyprawa, jaką tutaj najlepiej zrobicie sami, bo te gotowe to zazwyczaj, wiecie, mieszanka cukru i mąki pszennej. A teraz zobaczymy, czy ktoś zgadnie, kto jest tutaj na ręce. Ja miałam do pracy dwóch pomocników. No i kolejną mega ważną rzeczą jest to, aby ciasto na te pierniki było mega grube. Mniej więcej takie, jak pokazałam przed chwilą. Bo jeżeli zrobicie dużo cieńsze plus będą za długo w piekarniku, no to wyjdą trochę twarde. Będą takimi grubaskami, jak my, gdy je zjemy, to będą delikatne i mięciutkie. U mnie w domu pierniczki zawsze ozdabiało się orzechami, czekoladą. I ja zrobiłam tak samo. Czekoladę podgrzałam z olejem, żeby była miękka podczas gryzienia, a ozdobiłam ciocho kulkami, orzechami i liofilizowaną maliną. Oczywiście na koniec dodałam sporo blinka. No i cóż, jesteśmy gotowi na święta.